Ostatnia odsłona Marve Cup, finał tych zawodów, które odbywają się w całej Polsce, Mistrzostwa Polski Młodzików. Liczymy na tą młodzież, że dobrnie z nami do kategorii seniora i będzie nas reprezentowała na arenach międzynarodowych.
Trasa długości 5 km, dosyć wymagająca, o średnim nachyleniu około 4-5%.
Ptaszkowa jest bardzo kameralnym, fajnym, kompatybilnym ośrodkiem. Daje to możliwość przede wszystkim bezpieczeństwa. Trenerzy jednym okiem przy tak właśnie kameralnej trasie mogą obserwować wszystkich swoich zawodników, dlatego ten ośrodek jest naprawdę ok.
Wspaniała impreza. Gratuluję wszystkim zawodnikom, którzy brali udział, zwycięzcom szczególnie. I myślę, że jest to bardzo duże wyróżnienie, że właśnie zakończenie edycji kolejnej, ósmej tych młodzieżowych Mistrzostw Polski jest właśnie w Ptaszkowej.
Sport nartorolkowy, biegi na nartorolkach są dość trudną dyscypliną, wymagającą dużego czasu i cierpliwości, ażeby złapać odpowiednią technikę i nauczyć się dokładnie biegać na nartorolkach. Niemniej jednak wszyscy w dniu dzisiejszym ukończyli zawody w dobrych nastrojach i mamy kolejnych mistrzów Polski.
Laura, gratulacje. Proszę bardzo.